Siemka wam, tutaj zuza sto jeden A B. Chciałam wam pokazać moje nowe koniki firmy Breyer, które mi dzisiaj przyszły tak koło dwunastej coś. Ok, pierwszym konikiem jest taka srokata klacz. Niestety koniki jeszcze nie mają imion, ale wkrótce im nadam. O. Koniki są naprawdę bardzo malutkie, gdyż to jest seria Mini Winnies i mniej więcej można porównać to, że są wielkości monety. To jest drugi konik, taki troszkę przypominającego Clydesdale lub Shire. Hmm. Tutaj jest taki źrebaczek, którego pomalowałam na Knabstruppera. Może go troszkę nie przypominać, ale i tak jest słodki. Wiem, plamki są dosyć wielka, są dosyć duże jak na takiego konika, ale no inaczej mniejszych nie mogłam zrobić. Mniejszych niestety nie mogłam zrobić, więc takie duże szły. I ostatni źrebaczek to jest taki kary konik. O. Tutaj ma taką białą plameczkę na czole i tutaj ma dwie skarpety. Ma skarpety tutaj i tutaj. Ale nie widać niestety, bo nagrywam telefonem, więc może być bardzo, troszkę może powiedzieć, złej jakości. To są moje nowe koniki Breyer z serii Mini Winnies. O. To już nie są moje pierwsze Breyer. Może wkrótce nagram ogółem moją całą stadninę koni Breyer, gdyż kolekcja się się powiększyła te cztery koniki. Koniki w zestawie miały pędzel oraz, oraz farbki, ale ich teraz nie pokażę, gdyż są schowane, a nie chcę tracić czasu. Jeszcze tam słyszę jakieś, nie wiem, no podczas oglądania filmiku głosy, tata czy mój brat, czy coś, to sorki. Tak koniki wyglądają. Tego konia malowałam na wzór takiego jednego zdjęcia, a resztę z własnego pomysłu. No dobra, no to są właśnie moje nowe koniki Breyer. I proszę o pozytywne komentarze. No to pa pa.